Pięć powodów, dlaczego bycie chłopakiem jest lepsze niż bycie dziewczyną. Dziś mamy dzień chłopaka, więc żeby codziennie być na bieżąco z każdym dniem, zaobserwuj mnie i napisz, jakiej jesteś płci. Zobaczmy, kogo mamy tutaj dzisiaj więcej. Jedziemy! Numer jeden. Przygotowania do wyjścia w pięć minut. U chłopaków to zazwyczaj kwestia wskoczenia w t-shirt, bluzę, spodnie i buty bez większego dylematu w co się ubrać, bez żadnych makijaży, bez prostowania czy godzin spędzonych przed lustrem. Numer dwa. Bezpieczeństwo w nocy. Chłopaki na luzie mogą wieczorem wyjść do sklepu albo wracać z imprezy i rzadko kiedy czują realny strach, że coś im się stanie, a dziewczyny, oj, one muszą kombinować, dzwonić do kogoś, nosić ze sobą gaz pieprzowy i unikać ciemnych uliczek, bo ryzyko zaczepki jest dużo większe. Numer trzy. Klasyczek, czyli możliwość sikania gdzie popadnie. Nie ma co tu wiele gadać, chłopaki w tej kwestii mają giga, giga chill, gdyż wystarczy im krzaczek lub drzewko i po sprawie, a dla dziewczyn jest to olbrzymi logistyczny problem. Numer cztery. Brak okresu i rodzenia. Zero krwawienia, zero skurczy, zero huśtawek emocjonalnych, a macierzyństwo mimo kilku swoich plusów to dalej olbrzymi hardcore, którego faceci nie muszą przechodzić. I numer pięć. Przewaga w sporcie. Chłopaki mają naturalnie wyższy poziom testosteronu, co przekłada się na szybszy przyrost mięśni, mocniejsze serce, większą pojemność płuc i szybszy metabolizm. Dzięki temu łatwiej im osiągać efekty na siłowni, spalać tłuszcz i generalnie być bardziej wydolnym fizycznie. Pozdro.